Wymiana klawiatury w Lenovo Y70. Szukałem gdzieś filmików na YouTubie, ale powiem szczerze, nie znalazłem za dużo. Jedynie tam wymiana baterii i tym podobne. A musiałem wymienić klawiaturę, więc pomyślałem, że zrobię taki filmik z wymiany klawiatury. Jak widzicie, trzeba odkręcić te parę śrubek, żeby się do tego dostać. Wymiana klawiatury w Lenovo nie jest taka prosta, jakby się wydawało. Ale to będzie widać na filmiku. Trzeba po prostu zdemontować całego laptopa i dostać się do klawiatury od środka poprzez wymianę baterii, dysku twardego, płyty głównej. Ale to będzie widać wszystko. Teraz demontaż baterii. To chyba są, o ile dobrze pamiętam, 3 śrubki i dysk twardy. Odłączenie kabelków. Oczywiście większość ludzi, którzy to <clears throat> rozkładają, ciągnie za te kable. Nie za wtyczkę, a za kable, co powoduje, że no może się ten kabel wyrwać z tej wtyczki. Potem będzie problem, żeby to zmontować porządnie. Więc proponuję jakieś szczypce, podważyć wtyczkę. Wtyczkę ciągniemy za wtyczkę, nie za kabel. Wymieniam klawiaturę w sumie pierwszy raz w komputerze. I można powiedzieć od razu z grubej beczki, ponieważ niektóre modele laptopów mają wymianę klawiatury od zewnątrz, natomiast akurat ten model ma od środka. Niektóre wtyczki ciężko wychodzą, jak widać. Tutaj filmik ma 14 minut, ale sama wymiana zajęła mi pół dnia. Skróciłem tylko do niezbędnych minimum, tak żebyście widzieli, co trzeba po kolei zrobić. Teraz demontaż układu chłodzenia, wentylatorów. Trzeba uważać na kable.
Demontujemy sobie po kolei, tak jak widać na filmie. Także tutaj filozofii za bardzo nie ma, tylko trzeba pamiętać, co się kiedyś zdemontowało, albo oglądać filmik. Odłączenie taśmy do monitora, do matrycy. Teraz, pomyślałem sobie, że zdemontuję płytę główną razem z chłodzeniem, ale oczywiście okazało się, że tutaj nie ma na filmiku, ale oczywiście okazało się, że w tym miejscu, gdzie palce trzymałem, akurat jest śrubka pod spodem, która nie pozwala odkręcić płyty głównej bez zdjęcia chłodzenia. Więc musiałem z powrotem przykręcić płytę, odkręcić chłodzenie i teraz dopiero będę ściągał płytę główną. Ale wcześniej postanowiłem, żeby wyczyszczę trochę, żeby się nie pobrudzić pastą. I już mamy płytę główną odkręconą. Ja sobie stwierdziłem, że popatrzę, jak to wygląda. No i teraz odkręcamy następne elementy. Demontaż głośników. A tutaj na filmiku nie ma, ale tam każdy głośnik jest przykręcony na jedną śrubkę. Także wcześniej trzeba odkręcić te śrubki przy głośnikach i dopiero je wyciągać. No i teraz trzeba ściągnąć tą taśmę, folię ochronną. Tutaj troszeczkę przyspieszyłem, tak jak w niektórych jeszcze elementach. To nie idzie tak łatwo, jakby się wydawało. Trochę czasu zabiera ściągnięcie tej folii.
Folii nie wyrzucajcie, przyda się z powrotem. Trzeba ją będzie nakleić. Teraz odkręcamy mocowanie matrycy z jednej i z drugiej strony. Lekko podważyć i wysuwamy. No i teraz najlepsze, bo gdzieś tam znalazłem, że te bolce należy ściąć nożykiem. Takie plastikowe bolce trzymające ten metalowy korpus, obudowę. Powiem szczerze, nie jest to łatwa robota, a tych bolców jest od groma. Więc pomyślałem, że zrobię to trochę inaczej. Zaraz zobaczycie. Mając narzędzia odpowiednie, skorzystałem z takiej metody, że po prostu je rozwiercałem. Odpowiednie wiertło i można je rozwiercić. Trochę się bałagani przy tym, potem trzeba będzie odkurzyć. O właśnie. Znalazłem potem już, po tym jak złożyłem laptopa, to złożyłem jeszcze metodę, że podgrzewali te bolce i podważali płytę, ale powiem szczerze, przy tej ilości tych bolców to nie wiem, czy to by zdało egzamin. Także je usunąłem, tam gdzie było zgrzane. No i teraz już podważam tą płytę metalową, widać, została klawiatura. I oczywiście na klawiaturze też są te bolce plastikowe pozgrzewane i żeby się klawiaturę wyciągnąć, musimy je tak samo <clears throat> ściąć.
Jest nowa.
Tu już zakładam nową klawiaturę. No i teraz nie ma tych bolców, więc
Parę
parę zostało przez producenta, nie było zgrzanych, to te bolce wykorzystałem i zgrzałem je lutownicą.
Ponieważ klawiatura przez producenta nie była na wszystkie bolce zgrzana. Nie wiem dlaczego. Widocznie idą na łatwiznę. Także te, które mogłem wykorzystać, to sobie zgrzałem. A tam, gdzie nie było bolców, zastosowałem klej cyjanokrylowy, tak zwany super glue. Delikatnie podkleiłem. Powiem szczerze, nie jest, no można tak stosować. Tak pomyślałem, że tak zastosuję, tak zastosowałem, aczkolwiek przy płycie metalowej już zrobiłem to inaczej. Już nie stosowałem kleju, a po prostu zgrzewałem to. Dodałem tylko tworzywo. Akurat to jest z płytki, z wypraski od modeli plastikowych. Wykorzystałem taką wypraskę i dołożyłem trochę tworzywa, zgrzałem lutownicą. No i co? I pozostaje to wszystko zmontować w odwrotnej kolejności do rozkładania. Jak tu już widzicie, już ostatni etap. Wkładanie baterii. Parę godzin mi zeszło. Obudowa. No i teraz kwestia sprawdzenia, tak? Czy opłacało się wymieniać tą klawiaturę. Klawiatura była, ten laptop był po zalaniu wcześniej. Klawiatura nie działała. Laptop działał, klawiatura nie, więc taki był powód wymiany tej klawiatury. Jak widać, działają klawisze, czyli wymiana klawiatury się powiodła. Opłacało się. W serwisie za taką wymianę byście zapłacili około 300-400 zł plus klawiatura, nie? Cena klawiatury. Dzięki wszystkim za oglądanie. Może się komuś ten filmik przyda. Nie musicie tam zostawiać żadnych łapek, nie interesuje mnie to. Mam nadzieję, że po prostu komuś pomogę.